Kaka do Szewczenko. Tutaj troszeczkę uciekłem z tego, ale jeszcze piłka zwrotna. Kaka 1-1. Mamy bramkę na wyjeździe. Świetna odpowiedź. Świetnie Nesta. I to jest koniec tego meczu. Przechodzimy Barcelonę. Eliminujemy obrońcę tytułu.
In space.
Rui Costa 3-0. Dzień dobry, z tej strony KreonLFC i zapraszam na kolejny odcinek kariery AC Milanem w Pro Evolution Soccer 5. Dzisiaj czekają na starcia ligowe z Udinese, z Girondins Bordeaux, także mecz pucharowy z Interem, rewanż. I na zakończenie będzie to spotkanie z Lazio, więc rozegramy sobie 4 spotkania. Ostatnim razem udało się nam przejść Barcelonę w ćwierćfinale Ligi Mistrzów, więc jesteśmy w kolejnej fazie, gdzie czekają nas starcia z Arsenalem. Przejdźmy zatem do starcia z Udinese Calcio. Ok, takim składem wyjdziemy na starcie z Udinese. Jak to zwykle trzeba było zrobić sporo roszad.
Good evening and welcome. I'm Peter Brackley and with me is Trevor Brooking. So the match, Trevor, shall we?
W lidze ciągle chcemy być w grze o tytuł.
Well, he's back on his feet again and keen to get on with it. I guess it can't be too soon.
Na ten moment tracimy, z tego co kojarzę, 6 punktów do Juventusu, więc trzeba wygrywać seryjnie, <laughs> jeśli chcemy.
Foul, and it looked like it might be in the area. What's the ref saying?
Ok, mamy rzut wolny na pograniczu.
It was close, but it was outside the penalty box. There are five men in the wall. Hits one.
A i broni to bramkarz.
Decides the best option is to punch it, and out it goes for the corner. Well, the defender read that well.
I kolejna strata.
Foul, and I'm not sure if that was in the box or not.
Ok, mamy rzut karny.
Yes, the referee has pointed to the spot. Penalty given.
Świetna decyzja sędziego. <laughs>
Pressure on all sides as we await the opening goal.
O Boże.
Off the bar.
Muntari poprzeczka. Także nie tracimy bramki po tym karnym, dość wątpliwym, lekko mówiąc.
Gattuso
Montolivo. Długie zagranie do Gilardino.
breaks free down the left.
Ten do Rosickiego.
The keeper's under pressure. The linesman has flagged for offside.
Rosicki na spalonym.
The defence referee blows for the free kick.
Ależ ten sędzia jest miękki, naprawdę. To co on odgwiżdże w tym spotkaniu, to jest coś fenomenalnego.
And he belts it. Maybe a miss it. It was off target.
A różne się mecze zdarzają. Czasami sędziowie sędziują miękko, czasami ciężko złapać faul mimo ślizgu i wyraźnego faulu.
Trying to curl it in from there. Tevez. A great skill.
Gilardino tym razem do Rosickiego, a Czech fatalnie pudłuje.
Tries his luck. Not
No tutaj trzeba w takiej sytuacji strzelić, przynajmniej światło bramki.
Tevez. And they've got behind the fullback.
Gilardino się urywa po raz kolejny z lewej flanki. Gilardino 1-0! Kapitalne wykończenie Włocha. On ma to coś, on ma to coś, że z niczego potrafi znaleźć sobie trochę miejsca, ściągnąć do środka i wykończyć akcję.
Injury time. The stadium has erupted. Such a following this team has here today.
Kapitalna akcja Gilardino.
Muntari. The referee blows his whistle and the first half is over.
Koniec tej pierwszej połowy. Prowadzimy 1-0 po bramce Gilardino w samej końcówce.
Trevor, what's your opinion of the first half?
For me, the half has been really enjoyable stuff, and that's because we're seeing full use of the pitch. Pick out his
Tevez, Gilardino, dwójkowa akcja. Włoch sieje prawdziwe spustoszenie po tej lewej flance i Gilardino tym razem prosto w bramkarza.
One-on-one with the keeper. Knocked away by the keeper there, sends it behind for a corner kick.
No nie była też łatwa sytuacja, był ostry kąt, golkiper Udinese się dobrze ustawił.
They're looking to switch the angle.
Jankulovski dośrodkowanie. Barretto. Podanie do Di Michele, kapitalna akcja Udinese, 1-1.
They've conceded an equaliser. Off the left post and in.
Prowadzony z ławki Di Michele pokonuje bramkarza Milanu.
I think in these situations, the defence knows a lot rests on their shoulders. One defensive error decide a game.
Ale to podanie z głębi pola było kapitalne. Wykończenie też niczego sobie od słupeczka.
There was nothing.
I mamy remis. No i zrobię zmianę, wejdzie Vieri za Teveza i Rui Costa za Rosickiego. Tymczasem kolejna akcja Di Michele, tym razem Fiori broni.
Fires it in.
Well, the keeper's quick to react.
Tym razem to Vieri wykona stały fragment gry.
Angled in towards goal.
Christian Vieri.
And the opportunity comes to nothing.
Nie był to groźny strzał.
Well, he hasn't got his lucky boots on
Okej, czas na kolejną zmianę. Za Montolivo wejdzie Seedorf.
today, has he? That's a shame, but not a bad effort.
Seedorf.
Seedorf do Gilardino, ten ma teraz więcej miejsca. Czy to jest ta akcja? Ten do Vieriego.
And the shot comes in.
Vieri! Ależ pudłuje Włoch.
Reasonable effort. Zips off to the right there.
To musi być gol. To była piłka meczowa.
Remarkable goal attempts like that.
Vidigal.
Jeszcze podanie do Di Michele.
And he fires it.
Ten uderza!
Goal.
Co za uderzenie.
No, it's offside, says the referee.
Ale spalony.
Goal won't count.
It didn't look like offside from
Muntari. Good marking by the defence, regains possession.
Koniec tego spotkania. Niestety tracimy kolejne 2 punkty.
There's the final whistle. So after all that, it's a draw.
Remis 1-1. Udinese miało kapitalną zmianę w postaci Di Michele.
So it's now time for us to leave tonight's coverage. My thanks go to Trevor.
Well, it's been great being here, Peter.
U nas natomiast Vieri zawiódł po całości.
And we'll see you at the next match. Goodbye.
Sobie sprawdzę wyniki, ale Juventus remisuje z Monaco. No niestety my też remisujemy, więc nic nie odzyskujemy do piłkarza Sabidamy, no ale chociaż nie tracimy kolejnych 2 punktów. A my przejdźmy do kolejnego spotkania, starcie z Bordeaux. Świetnie teraz Montolivo, kapitalne przejęcie.
Tevez.
Tevez nawija obrońcę. Carlos Tevez 1-0.
What a goal!
Świetny start tego spotkania.
First goal of the game. Inside the first few minutes of the first half. He's got back on that.
I Argentyńczyk się przełamuje po kilku meczach bez zdobyczy bramkowej.
They got a goal almost straight from the kickoff, Trevor.
Tym razem świetne wykończenie w sytuacji 1 na 1.
Yes, they look confident today. With a goal lead, I think they can now settle down and play their own game.
Ambrosini.
Ambrosini do Seedorfa, świetne zagranie.
In.
Seedorf broni to bramkarz Bordeaux.
The goalkeeper control safety, but has conceded a corner.
Francia.
Długie zagranie, Perea to przejmuje i Fiori musiał się wykazać w tej sytuacji.
The keeper it out. Corner.
Błąd Stama o mało nie kończy się bramką dla gości.
Cool.
Gilardino uniknął spalonego.
Left wing.
Zagranie do środka.
Well, it was a moment of danger there, but goes completely.
I o mało nie skończyło się samobujem.
It's a corner then. Plays it short.
Ambrosini krótko. Tu jest Cafu, ale fatalnie Brazylijczyk uderza.
And the shot there. Over the bar. Really quick.
Montolivo świetnie zagrywa do Kaki.
And he snaps one.
Kaka!
He couldn't control it, but it's wide of the left post.
Puścił Brazylijczyk tak zwanego szczura.
Good effort on the goal, but
Ale jednak zabrakło precyzji.
Faubert. Lanús. And the referee calls time, the end of the first half.
Koniec pierwszej połowy. Prowadzimy skromnie 1-0.
What's your analysis of the game, Trevor?
Na pewno nie jest to bezpieczne prowadzenie.
well, they had most of the possession, and that really paid off.
Bordeaux również miało swoje szanse w tej połowie.
They're controlling the ball very well and piling on the pressure.
Przydałaby się druga bramka, żeby już to spotkanie zamknąć.
So the scoreline reads 1-0 as the teams prepare for the next 40.
Paulo Costa zagranie do Perery.
He's free through the middle.
Fiori musiał interweniować. Okej, czas na zmiany. Puścimy Inzaghiego po kontuzji.
And they're surging forward down the right. It's intended for the target in the middle.
Środkowanie Perea!
Keeper's got it.
Fiori broni.
Middle. Gilardino.
Teraz Gilardino do Teveza, ten urywa się obrońcy.
What a ball. Tries to lift it over the keeper.
Tevez zbyt mocno sobie wypuścił futbolówkę Argentyńczyk.
Kaka.
Tevez. Do Kaki, świetne zagranie. Kaka 2-0.
Quite remarkable. They just can't stop scoring.
Ewidentnie teraz piłkarze Bordeaux ruszyli do ataku, bo mieliśmy więcej przestrzeni na ich połowie i udało się to wykorzystać po dość zgrabnej akcji Kaki z Tevezem.
A great shot into the left-hand corner. 1-0, the game is still wide over a minute. 2-0. It is because this might be a winning lead.
He was completely free in the middle.
And the referee blows the final whistle.
Koniec tego spotkania. Pokonujemy Girondins Bordeaux 2-0.
2-0.
Nie był to jakiś wybitny mecz Milanu,
Result for the players, Trevor. It's not as if they
ale udało się zdobyć cenne 3 punkty.
They're absolutely delighted.
Yep, and the manager deserves a lot of credit.
Jeśli chodzi o pozostałe spotkania, no to
And that's the end of this afternoon's broadcast. So all that remains for me to do is to thank Trevor Brooking for joining us.
Juventus gra z Lyonem, więc to jest dość ciekawe starcie.
That's been great fun, Peter.
Jestem ciekaw, jak poszło w nim piłkarzom Starej Damy.
And from myself, Peter Brackley, Trevor Brooking, and all the team at Konami, goodbye.
Juventus przegrywa z Lyonem, no to jest świetna informacja dla nas. Także zbliżamy się do piłkarzy starej Damy na 3 oczka. A tymczasem czeka nas rewanżowe starcie z Interem. W pierwszym spotkaniu po dość niezłym widowisku pokonujemy Inter 3-2. Zobaczymy, jak będzie w rewanżu.
Kaladze.
Kaladze zagranie do Vieriego, to on ma znowu sporo miejsca. Włoch uderza, broni to golkiper Interu.
Danger here.
Ponownie do Szewczenko. Cordoba próbował ślizgiem, lecz Szewczenko miał jeszcze szansę. Vieri 1-0.
Astonishing goal. They score the first goal.
Milan na prowadzeniu w derbach.
He was on hand for the rebound.
I Vieri po raz kolejny strzela Interowi. No ja już nie zliczę, ile Włoch strzelił bramek w swojej byłej drużynie.
Been a high turnout for the crowd. Quite happy about that goal.
Kapitalnie się odnalazł Vieri.
Trevor, that was a great move for the goal.
It certainly was a delicious ball in from the
He's been fouled. Going for goal.
Seedorf z dystansu broni Toldo.
Held by the keeper.
Oj, to świetne podanie do Martinsa.
They split the defence wide open.
Dida broni, lecz Martins przy dobitce się już nie myli.
Goal! One goal behind.
1-1.
Just before half-time. He was alive for the chance of a rebound and took advantage in a ruthless fashion.
I Inter wraca do gry.
So the equaliser becomes a real possibility.
Ten pierwszy strzał Dida fantastycznie obronił, lecz przy dobitce już nie miał nic do powiedzenia.
Coming up with that shot, could the keeper perhaps done something save? Ivan Cordoba.
Martins ponownie ucieka obrońcom Milanu.
They're moving well down the left-hand side.
Dośrodkowanie, Cruz!
Amazing goal!
2-1 Inter.
They're now behind.
Kapitalna końcówka gospodarzy tego starcia.
It's injury time. It's a tremendous header.
A Martins sieje
Was a beautiful header.
A real beauty with the power in it.
spustoszenie w naszych szeregach.
His perfect balance in the air made it possible.
Świetna główka Cruza.
And so we reach the midway point in the game.
Takim oto akcentem kończymy pierwszą połowę spotkania.
Players return to the dressing room in the second leg.
Piłkarze Interu kapitalnie odwrócili losy spotkania w samej końcówce pierwszej
How do you see it so far?
I'd say we've seen a different team today than that of the first leg.
odsłony i to na ten moment Inter jest w finale Pucharu Ligi.
It's not good to watch. The manager will be given
Samuel.
Aj, nie przyjmuje tej piłki Montolivo.
Solari.
A Martins ma mnóstwo miejsca.
Through.
Obafemi Martins w pojedynku z Didą.
Gone for it.
Broni Brazylijczyk.
chance to deliver it in.
It's sailing across the face of goal. He heads it. I think the keeper could see that was going off to the right.
Cruz koło bramki. To było niebezpieczne uderzenie.
The defence couldn't get the shot in. They have to be more alert.
Czas na zmiany w szeregach Milanu. Wejdzie na boisko Gilardino, Inzaghi i Kaka. Zostaje już tylko 20 minut, aby obrócić jeszcze los tego spotkania.
Gattuso. Pirlo. Almost 75 minutes have gone. Slices open the defence.
Teraz to jest ta szansa. Kapitalnie obrońca Interu zareagował w tej sytuacji.
Javier Zanetti. Crossing opportunity.
Atak Interu teraz prawą flanką.
He took the ball in.
Zanetti dośrodkowuje. Tu jest Martins.
Wonderful save by the keeper.
Dida komfortowo broni ten strzał. Kaladze do Gilardino.
Gilardino. Foul.
I faul. 25 metr.
There are 5 minutes.
In the wall.
Pirlo będzie egzekutorem tego rzutu wolnego.
Straight at goal.
Andrea Pirlo, co za gol! W takim momencie 2-2.
They retake the lead. Just a few minutes before the end of the game.
No Włoch grał kiepsko, ale
Chose his spot and curled it in beautifully.
tym wolnym odkupił swoje winy. To może być gol, który da nam awans do finału.
What can you say about that free kick?
I czy Inter jeszcze wyjdzie z akcją? Świetne podanie do Cruza. Maldini się myli, lecz Dida wychodzi z bramki.
Surely he can't miss. Keeper comes and collects.
I koniec spotkania.
Now on to the final.
Zwycięski remis 2-2. Bramka w końcówce Pirlo daje nam awans do
So, Trevor, just
It's an incredible performance.
finału tych rozgrywek.
None of this gave them a chance.
No nie zapowiadało się, że uda się jeszcze wcisnąć bramkę.
Managed to right on its head.
Potrzebowałem po prostu odrobiny geniuszu włoskiego pomocnika.
So that brings us to the end of this afternoon's match. My thanks go to Trevor Brooking for joining us.
Thanks, Peter.
And from us both, good afternoon.
W drugim spotkaniu Lyon ponownie pokonuje Juventus 1-0, więc w finale zagramy z francuską drużyną. Ok, czas na ostatnie starcie dzisiaj. Jest to mecz wyjazdowy z Lazio. Ok, takim składem wyjdziemy na mecz z drużyną z Rzymu. Piękne Stadio Olimpico. I w tle Totti. <laughs> No, niezły banter ze strony gry.
Playing from left to right are Lazio. A decent ball in.
Oj, dośrodkowanie teraz Delgado. To się mogło zakończyć szybką bramką Lazio.
There's no chances by
Świetnie to Pandew zagrywał.
Aim for in the box.
Zobaczymy, jak uderzy to Christian Vieri.
He's gone for it. Well, I think the keeper was aware it was going over.
Kiepsko. Oj, nie siedzą te wolne ostatnio Włochowi. W ogóle kiepska forma.
I think he just summed up his chance.
No way through.
Delgado.
Delgado teraz Pandew ma sporo miejsca.
Looking for the shot.
Goran Pandew koło bramki.
He has a chance.
To była świetna okazja dla Lazio.
Shot swings past the right post.
Tutaj na ten moment jest bardziej konkretny w tym meczu.
I think in those situations, Peter, it's the striker who's prepared to try something different that gets the ball in the net.
Vieri.
Vieri, świetny teraz podanie do Teveza.
Slices open the defence.
Tevez nie przedarł się przez bramkarza Lazio.
Pennant. Behrami. Vieri.
Vieri teraz ucieka obronie Lazio
Now they've split the defence wide open.
And he's gone for goal.
i zablokowany ostatecznie. Włoch jeszcze Gattuso.
And the shot comes in.
Vieri!
What a finish!
Piłka w bramce, lecz spalony.
Oh no, the flag's up. He's in the offside position and the goal is ruled out.
Niestety.
I think the referee hesitated on the decision.
Kompletnie nie wyglądało na offside'a, ale jednak Włoch wracał z pozycji spalonej.
It's so difficult to tell, though.
Me. We are at the end of the first half.
Koniec pierwszej połowy.
Give us your feelings on that half, Trevor.
Bezbramkowy remis z Lazio.
You're quite right, Peter. I think if they can just retain possession for longer, then they really stand a chance of winning this one.
I muszę przyznać, że to gospodarze są przeważającą drużyną.
So neither team making the break, it's 0-0.
My póki co nie radzimy sobie. Czas na zmiany. Montolivo zejdzie, wejdzie Seedorf, Savieriego wpuścimy. Inzaghiego zobaczymy.
This goes for a throw-in. Karami.
Świetny teraz Ambrosini. Tevez, to jest szansa!
Go.
Zablokowany.
Rosicki.
Rosicki, ponownie do Teveza.
And he smacks one.
Kolejny blok.
Accepted. Tevez.
Tevez, kapitalne podanie.
It's through. Over the bar.
Rosicki nad poprzeczką.
That was close.
To mogła być ładna bramka, no ale
Very difficult to judge the height of the lob sometimes.
Rosicki po raz kolejny marnuje wyborną sytuację.
To strike it quite get the distance.
Another substitution here.
Czas na ostatnią zmianę. Kaka zastąpi Rosickiego.
They brought on a sub. Seedorf. Tevez. Gattuso.
Teraz kapitalna akcja.
And he's going for it.
Tevez, było złe przyjęcie piłki i kolejna świetna sytuacja zostaje zmarnowana.
Maybe missed it. On target though.
It's a really dangerous situation there. They'll be so...
Could be curling over.
Łoż, teraz Dida musiał się wyciągnąć, to był świetny strzał z wolnego.
That was a dreadful mistake by the keeper. Luck. It's over.
I koniec spotkania.
Frustrating game.
Tracimy po raz kolejny punkty.
In a goalless draw.
9. remis w tym sezonie. Już nie liczę, który to jest remis z rzędu na wyjeździe.
That's mine, Trevor. How would you describe the match today?
They really couldn't dominate the play today, Peter.
Szkoda.
I felt as if they were always on the back foot.
Szkoda, bo były szanse.
So I guess they won't be sorry to take away the draw.
Lecz bez oddanego strzału celnego nie mamy czego szukać w tym spotkaniu.
That's all we have time for this evening, so thanks to Trevor Brooking.
Juventus pokonuje Romę, więc
Oh, it's been a good evening's football.
And we look forward to seeing you in the next game.
tracimy 2 punkty do Juve. To będzie na ten moment 5 punktów.
Good night.
Ale z taką grą nie mamy czego szukać w walce o Scudetto.
Tak więc to prezentuje się tabela ligowa. Tracimy 5 punktów do Juventusu, tak jak wspominałem, i mamy 7 punktów przewagi nad trzecią Fiorentiną. Jak wyglądają sytuacje w innych ligach? Tutaj Bayern ma aż 14 punktów przewagi nad drugim Werderem. W Premier League Chelsea wyprzedziła Arsenal. Jeszcze niedawno to Londyńczycy z Highbury byli na czele. A w La Lidze Real Madryt jest przed Barceloną, lecz to jest tylko 2 punkty przewagi, więc walka o mistrza trwa w najlepsze. W następnym odcinku czekają nas półfinały Ligi Mistrzów z Arsenalem, a także mecz z Chievo. Chciałem także zakomunikować, że z końcem tego sezonu będę również kończył tę serię. Mam troszeczkę inne plany na przyszłość, plus też zainteresowanie nie jest jakieś szczególne. Także to będzie na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za uwagę i do usłyszenia kolejnym razem. Cześć!